Szanowni Państwo, zapraszam w podróż po moich piosenkach. Razem ze mną wspaniali artyści Anna Jurksztowicz, Jacek Wójcicki, Sławek Uniatowski, Chris Schittulli, ponieważ będzie też wątek włoski i francuski. W tę podróż zawiezie nas wyciąg krzesełkowy, albowiem miejsce koncertu jest niezwykłe. Wiesiu, powiedz.
Tak jest, to jest niezwykłe miejsce, bo już po raz piąty spotykamy się na koncercie pod wieżą w Krynicy Zdroju. Scena jest pod samą wieżą. Wszyscy oczywiście wjeżdżają wyciągiem, wyciąg Słotwiny Arena. No i drodzy Państwo, jak co roku będzie orkiestra symfoniczna, będzie sekcja jazzowa. Także serdecznie zapraszamy 15 lipca.
Mając nadzieję, że będą to niezapomniane chwile, zapraszają Państwa Jacek Cygan
i Wiesław Prządka.